Cześć! Dzisiaj film wakacyjny. Tak naprawdę postanowiłem go nagrać, bo mm, mam taką swoją refleksję dotyczącą literatury akwarystycznej w Polsce i chciałbym się z Wami nią podzielić, e, bo jest tak naprawdę słabo. Mamy e, kilka czasopism, książki są wydawane, ale są to głównie kompendie dla początkujących i tak naprawdę książek e, troszeczkę bardziej profesjonalnych nie ma. Z czasopism mamy magazyn Akwarium, Koral Magazyn, Tanganikę, elektronicznie wydawane magazyn Forum Cichlidae, zeszyty terrarystyczne. I to jest w zasadzie wszystko. Ostatnio pojawiła się nowa pozycja ShrimpManiak. Fajnie, super, cieszę się bardzo, że pojawiło się specjalistyczne czasopismo o krewetkach, bo nigdy za wiele nowych czasopism. Czasopismo ma dopiero trzy numery, ale rozwija się. Nie bardzo przypadło do gustu. Treści zawarte w tym czasopiśmie są zrównoważone, są artykuły dla osób dłużej zajmujących się krewetkami i tych całkiem początkujących, także super. I teraz tak naprawdę po części też my kreujemy tą rzeczywistość związaną z literaturą akwarystyczną w Polsce, bo okazuje się, że wydawcy nie chcą wydawać książek, bo twierdzą, że są nierentowne, że tak naprawdę książki się nie sprzedają w tej tematyce, a tak naprawdę jest to przez to, że my ich mało kupujemy. Cały czas wychodzimy z założenia, że wszystko znajdziemy w internecie, a to jest nieprawda. Oczywiście możemy poświęcić tydzień i znajdziemy informacje, posklejamy sobie informacje, które moglibyśmy, które moglibyśmy znaleźć w jednym artykule. I, a tak poświęcimy tydzień. Poza tym informacje, które znajdziemy w internecie, często są informacjami niezweryfikowanymi. Są informacjami napisanymi przez jedną osobę i tak naprawdę nie wiemy, czy ta osoba ma duży staż, mały staż. I, a w przypadku czasopism zawsze mamy do czynienia z informacją zweryfikowaną, bo jednak redakcja zna się na tym, co robi, jest w stanie zweryfikować, czy w danym artykule są błędy, czy, czy też nie, czy ktoś pisze głupoty. A w internecie tego nigdy nie mamy. Tak naprawdę e, e, informację przeczytaną w internecie możemy uznać za pewną, jeśli potwierdzimy ją w co najmniej Dziesięciu innych źródłach, bo sytuacja wygląda tak, że każdy może sobie napisać wszystko, internet przyjmie wszystko. Jeśli my nie będziemy kupować czasopism, książek, to one będą stopniowo znikać z rynku, a dla mnie na przykład ważne jest to, żebym mógł sobie kupić czasopismo czy książkę i tak naprawdę koszty nie są duże w porównaniu z pozycjami zagranicznymi. I ja teraz jestem w miejscu, gdzie jest bardzo słabo z internetem i tak naprawdę tylko dzięki temu, że zabrałem z sobą książki i czasopisma, mam co czytać i wieczorami się nie nudzę. A niestety e, jestem troszeczkę uzależniony od internetu, więc zawsze wieczorem spędzałem na czytaniu różnych forów i e, Facebooka. Natomiast w tej chwili mam książki, mam czasopisma, więc mam co robić i gdyby e, nie to, że je zabrałem, gdyby nie to, że ktoś je wydał, teraz by ich nie było. Zobaczcie, jak skończyło Breeders and Keepers, świetna inicjatywa, genialny pomysł wywiadów z, z poszczególnymi hodowcami krewetek w Europie. No i jak gdyby skończyło się na kilku numerach, pozycja nie jest wznowiona. A myślę, że to też poniekąd przez to, że no, jak gdyby koszty nie były, nie były równoważone przez, przez to, prze, przez to, przez zyski i no, czasopismo przestało być wydawane. No, taką sytuację w Polsce mieliśmy już wiele razy z innymi czasopismami i tak skończyło się nasze akwarium, tak całkiem niedawno skończyły się zeszyty akwarystyczne, czy wznowione po latach czasopismo akwarium. Że doceniajmy to, co mamy, doceniajmy, że ktoś chce włożyć ten trud w wydawanie tych czasopism i w to, żeby prezentowały one sobą jakąś jakość. Także no, nigdy nie dojdziemy do sytuacji takiej, że dane czasopismo będzie w stu procentach dla nas interesujące. No, takie rzeczy się nie dzieją. Jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby, nie wiem, cały magazyn akwarium przypadł mi do gustu, czy e, całe, cały magazyn Koral i, czy, czy szereg innych czasopism. No, ale zawsze znajduję coś dla siebie i podobnie jest w tym numerze ShrimpManiaka. Są artykuły, ym, których nie znajdziemy w internecie, jak choćby artykuł Kumaka, jak choćby kompendium wiedzy o buckach Wasteka, czy nawet artykuł o Fissidensach Grzegorza Nowińskiego, gdzie no, są tam krótkie notatki o hodowli danego Fissidensa i spostrzeżenia autora, więc to ma wartość dodaną i to jest bardzo fajne. Także doceniajmy to, że ktoś to robi. Koszt czasopisma, te czasopisma kosztują od bodajże piętnastu złotych do dwudziestu pięciu.
Te najdroższe są kwartalnikami, więc ten koszt tak naprawdę się dość mocno rozkłada. No, także nie uważam, żeby cena była tutaj kwestią zaporową. Natomiast musimy zmienić myślenie. To my kreujemy rzeczywistość akwarystyki w Polsce, bo przez swoje zakupy, przez swoje decyzje i tak naprawdę my mamy na to wpływ. Pamiętajcie, że każdy z Was może napisać artykuł do danego czasopisma i jeśli to będzie dobry artykuł, to zostanie wydrukowany i opublikowany. Wy będziecie mieli satysfakcję i też wpłyniecie na jakość tego czasopisma, podnosząc ją. Także zawsze mamy na wszystko wpływ. Słuchajcie, także bardzo ważne jest to, żebyśmy my również zwracali uwagę na to, co się dzieje i zachęcam do zakupu wymienionych czasopism, czy też nowych publikacji książkowych. Pozdrawiam z Mazur. Cześć!